Mijam w życiu wiele szmat, a dalej w nim nie sprzątnąłem. Wielu ludzi na odwykach kiedyś nazwałbym perziomek.
Ten styl kreowałem lata, bo zawsze chciałem wyżej latać. W D M jakaś małolata, co chciała nazywać mnie tata. W chuju mam już jak to leci, czy w branży mnie będą szanować, bo w ukryciu pisałem wersy, nigdy nie chcąc tym kurwom zaimponować.
Powiedz, jak mam to zaintonować, żeby siadło jeszcze mocniej.
Nie skończę robić muzyki, dopóki nie wbiję paru zer na koncie.
A ty możesz wbijać viewsy, pomagać w moich celach. Weź w końcu się za swoje.
No takich przecież nie masz.
Wykrzycz głośniej moje imię, zanotuj ksywkę w pamięci i powtarzaj ją tak długo, aż w twych myślach będę nieśmiertelny.
Jeszcze głośniej. Notują. Będę wieczny, bo coś po mnie kurwa zostanie.
Wiem to na pewno,
Bo po to ciągle pracowałem.
Zabiłem demona, który zatruwał moją banię.
Zabij swojego, pomogę ci wyjść na prostą, bracie. Choć droga jest kręta jak labirynt, a w cieniu czeka Minotaur, to musisz ją kurwa przejść, jak chcesz łańcuch ze złota. Nie chcę złota, lepsze srebro. Odgania te wilkołaki, które kiedy widzą sukces, no to zaczynają łasić się.
Pierdolę je.
Nie było ciebie kiedyś, to dzisiaj też nie ma cię. Nie będziesz miała mnie, ja jestem unikatem. Włączam nie przeszkadzać, kiedy tylko wracam na chatę. Nie przestaję pisać wersów, bo nie mam już żadnych barier. Nikt mnie kurwa nie powstrzyma, pora rozpierdolić under.
Jesteś under,
ja ponad. Z góry widzę wszystkie stany, które mnie już nie dotyczą. Drago nieosiągalny.
Minąłem tyle szmat, a dalej nie sprzątnąłem. Widok powiększonych źrenic przypomina mi, że zawiodłem, że skończę jak wszyscy powtarzają paranoję. Próbuję je zmutować
i zakurwiać po swoje.